Witam wszystkich na kanale Felczer's Life. Chciałbym rozpocząć nowy cykl materiałów. Tym razem będą to prezentacje na temat R S I. Pierwszy film taki ogólnikowy, natomiast kolejne z konkretnymi przykładami, bo myślę, że takie poszczególne przypadki są lepsze do nauki oraz są polem do dyskusji. Jak możemy rozszyfrować skrót R S I? Możemy go rozszyfrować jako Rapid Sequence Intubation lub Rapid Sequence Induction. Ja wolę ten drugi skrót, dlatego że pokazuje on nam, że R S I to wstęp, indukcja do znieczulenia, pierwszy etap znieczulenia ogólnego, który robimy w jakimś celu i który najczęściej później podtrzymujemy, czy w ramach zespołu ratownictwa medycznego przekazujemy pacjenta do S O R-u, czy z S O R-u na oddział intensywnej terapii, czy na blok operacyjny, a nie jest to tylko włożenie rurki intubacyjnej do tchawicy i zakończenie sprawy. Definicja R S I jest to procedura intubacyjna używana w przypadku ryzyka aspiracji treści pokarmowej do płuc. Wszystkie intubacje, które wykonujemy w ramach zespołów ratownictwa medycznego czy w ramach szpitalnego oddziału ratunkowego, są obarczone ryzykiem aspiracji. Nigdy nie wiemy, kiedy pacjent ostatni raz jadł, czy jest na czczo, dlatego tutaj wszystkie leki podajemy bezpośrednio po sobie celem zminimalizowania ryzyka aspiracji treści. Jakie są w ogóle wskazania do intubacji? Skala G C S, jest takie powiedzenie Glasgow osiem Intubate. Została stworzona ta skala dla pacjentów po urazach czaszkowo-mózgowych. Natomiast dzisiaj często jest interpretowana także u innych pacjentów, na przykład u takich upojonych alkoholem. I teraz czy pacjent z G C S-em cztery upojony alkoholem powinien zostać zaintubowany? Jeżeli ma odruchy gardłowe, uważam, że nie powinien być intubowany. Nie można też intubować kilku pacjentów dziennie w S O R, którzy są po prostu upojeni alkoholem. No, konkretne wskazania i konkretne przypadki, tak jak mówiłem, w następnych filmach. Dla kogo w ogóle jest R S I? R S I myślę, że jest dla osób, które przynajmniej kilkadziesiąt intubacji wykonały na spokojnie w ramach bloku operacyjnego, gdzie nauczyły się tej procedury oraz potrafią, znają podstawowe leki anestezjologiczne i znają podstawowe objawy pacjenta nieprzytomnego. Trzeba się nauczyć postępować z pacjentem nieprzytomnym, wiedzieć, jakie są komplikacje, jakie są powikłania stosowania różnych leków anestezjologicznych. Jeżeli ktoś tego nie robił, nie robi na co dzień, to nie powinien się za R S I zabierać, dlatego że jest to procedura, w której bierzemy pełną odpowiedzialność za pacjenta, kontrolujemy jego oddech, także jest to bardzo niebezpieczne. Przyczyny niepowodzeń są różne, natomiast trzeba pamiętać o tym, że intubacja na bloku operacyjnym z czystym gardłem u pacjentów przygotowanych to co innego, a co innego niestety intubacja w domu, na drodze, gdzie są wymioty i tutaj może się okazać, że nawet pacjent, który teoretycznie powinien być prosty do zaintubowania, no niestety w praktyce tak się nie dzieje. Każdy musi sobie zdawać sprawę z tego, że jest to, tak jak mówiłem, bardzo odpowiedzialna procedura, wszyscy muszą wiedzieć, co mają robić i musi być do tego odpowiednio przygotowany i sprawdzony sprzęt.
Pamiętajmy o tym, że czas to mózg, nie ma sensu się fiksować na przykład na intubacji przez kilka minut. Jeżeli się nie udaje, przechodzimy do następnego planu, planu B, planu C i próbujemy zapobiec hipoksji. Tutaj mamy taki plan, który można stosować w ramach szpitalnego oddziału ratunkowego. Jest tutaj taki akronim SOAP-M E, są różne inne, na przykład Speed Bump. Chodzi generalnie tutaj o to, co musimy mieć, żeby bezpiecznie wykonać procedurę R S I. Na pewno musi być worek ambu z podłączonym tlenem na piętnaście litrów, w którym wykonujemy tlenoterapię bierną, insuflację tlenem, aby zwiększyć ilość tlenu, którą pacjent ma w komórkach i umożliwić nam jak najdłuższy czas prowadzenia intubacji bez hipoksji pacjenta. Do tego potrzebny jest na pewno ssak, laryngoskop sprawdzony, czy działa, najlepiej dwa laryngoskopy, prowadnica typu buzi, wszystkie leki ponabierane, czyli lek indukcyjny na nasenny, lek zwiotczający, czasami lek przeciwbólowy. Musimy być przygotowani na to, że po znieczuleniu, po R S I może dojść na przykład do hipotensji, więc muszą być przygotowane do tego różne inne leki i musi być pacjent zamonitorowany. Przede wszystkim musi mieć pacjent ciśnienie tętnicze, saturację i akcję serca. Tutaj mamy plan postępowania w przypadku nieudanego R S I. Plan A, no to wiadomo, zabezpieczamy pacjenta, robimy insuflację tlenem, podajemy leki, intubujemy i później prowadzimy dalsze podtrzymanie znieczulenia. Wszystko fajnie. Natomiast co, jeżeli to się nie powiedzie? Plan B, tutaj jest akurat wideolaryngoskopia. Tak jak mówię, w niektórych sorach są wideolaryngoskopy, natomiast wideolaryngoskop to też nie jest sprawa taka, że każdy, kto weźmie go do ręki, będzie umiał bez problemu zaintubować. Trzeba mieć w tym też doświadczenie, robić to. Jeżeli ktoś nie, nie ma z tym doświadczenia, no to łatwiej mu na pewno zaintubować normalnym laryngoskopem, w którym jest inne pole widzenia. Także tutaj jest plan B, wideolaryngoskopia. Myślę, że w większości sorów i zwłaszcza w zespołach ratownictwa medycznego plan B no to będą przyrządy nadgłośniowe, czyli na przykład maska krtaniowa. Próbujemy maski krtaniowej, jeżeli i to zawodzi, dochodzimy do sytuacji, kiedy nie udaje się wentylować na maskę, nie udaje się maską krtaniową zabezpieczyć dróg oddechowych, no niestety, ale trzeba przejść do planu tutaj D, czy w ramach zespołów ratownictwa C, czyli chirurgicznego udrożnienia dróg oddechowych, które myślę, że najlepszym sposobem do tego jest przy prowadnicy, przy pomocy prowadnicy Bijou i rurka szóstka z mankietem. Te wszystkie przyrządy do quick trachy i tak dalej myślę, że mają gorszą skuteczność. Tutaj mamy jeszcze schemat typu Vortex, organizacji, która zajmuje się trudnymi drogami oddechowymi. I tutaj myślę, że to jest schemat stosowany w ramach zespołów ratownictwa medycznego, czyli próba intubacji, jedna, druga, maksymalnie dwie próby. Jeżeli nie uda się, to maska krtaniowa. Jeżeli nie uda się maską krtaniową, no to niestety, ale trzeba podjąć próbę chirurgicznego udrożnienia dróg oddechowych.
Jakie leki występują w polskich zespołach ratownictwa medycznego czy na polskich sorach? Przede wszystkim etomidat, fentanyl, ketamina, propofol. Można myślę do tego dodać midazolam i lidokainę jako leki przeciwbólowe oraz nasenne stosowane w R S I. Jest tutaj jeszcze w tej tabelce tiopental, natomiast no, na większości sorów już nie ma tiopentalu. Natomiast jeżeli chodzi o leki zwiotczające, w R S I używamy dwóch leków. Jeden to rokuronium, a drugi suksametonium, czyli skolina. Te dwa leki chciałbym jeszcze tutaj chwilę omówić. Leki przeciwbólowe oraz leki nasenne będę omawiał w poszczególnych filmach wskazania do ich zastosowania na konkretnych przypadkach. A tutaj jeszcze chwilę porównaniu skoliny i rokuronium, czyli środka depolaryzującego versus środek niedepolaryzujący. Skolina działa krótko, natomiast rokuronium długo. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli rokuronium podamy w dawce do R S I, czyli jeden miligram na kilogram czy jeden przecinek dwa miligrama na kilogram, no to pacjent zostaje zwiotczony na kilkanaście lub kilkadziesiąt minut, w zależności od danego pacjenta. Natomiast najczęściej w ratownictwie medycznym wskazania do intubacji nie przechodzą, także jeżeli decydujemy się już na R S I, to myślę, że lepszym środkiem jest rokuronium. Musimy pamiętać o tym, że odwracalność jest możliwa tylko przy użyciu sugammadexu, bridionu, środka, który jest bardzo drogi i słabo dostępny. Natomiast skolina, tak jak mówiłem, jej zaletą jest to, że działa krótko. Są takie drżenia pęczkowe, które wy-, występują po zastosowaniu, co pokazuje nam, że już zaczął lek działać. Natomiast zwiększa stężenie potasu, zwiększa stężenie, zwiększa ciśnienie śródczaszkowe, chociaż jest to efekt tylko chwilowy. No i nie nadaje się u pacjentów z miastenią oraz z różnymi miopatiami. Dziękuję bardzo za ten pierwszy odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnych, gdzie już konkretne przypadki zastosowania R S I.